Halo.
No halo, słychać mnie?
Słuchaj co?
Okej. <clears throat>
Gramy ten turniej?
Jaki turniej jest jakiś?
Dreamhack.
Dreamhack, gdzie on jest niby? Ja go nad...
A teraz Wiktor dołączy.
On jest trio czy solo?
Było.
Duo. Mi nad nie ale ile trzeba mieć punktów na arenie?
Nie trzeba mieć punktów na arenie, trzeba się do niego zalogować.
Bo trzeba się zalogować.
No tak.
No ja się nie zalogowałem.
No to się zaloguj.
Gdzie?
No do tego turnieju.
No ale jak?
No to masz linka napisanego.
Co?
Masz linka tam napisanego, nie?
Gdzie kurwa? Czekaj. Dreamhack. Szczegóły turnieju. Nie chce mi się kurwa grać jakiegoś Dreamhacka. Jeszcze by mi się kurwa nie chciał na drugie konto wpierdalać.
Ej, to... A co z tym customem?
Mówiłem ci.
Co?
Kurwa.
No co?
Mówiłem ci wczoraj, ja pierdolę.
Ale co?
Wkurwia mnie takie coś. Mówiłem mu wczoraj chyba z 3-4 razy, on do mnie znowu wbija i jeszcze kurwa, ja mu powiedziałem, gift za 1200 masz customy, a ten chce najpierw customy i po kilku miesiącach mi wyśle tego gifta. No to już bym wolał zarobić tyle na kodu twórcy. To jest właśnie pojebane to coś, co ludzie mają w głowie. Siema.
O, combat! Oh man! Combat i rewolwer. I 20 grapplerów, oh man!
Ja zmienię sobie ustawienie, bo ja takim ustawieniem nie gram, ale ta broń mi się wrzuciła, co jest? A nie trafiłem.
Czy tylko ja nie mogę się tam dostać?
Ty, chłop mi się pokazuje jako ten czerwony taki przycisk, a nie, bo to chyba przycisk.
Tak, bo jak ktoś wygra, to wtedy się pokazuje. Uważaj.
Nie możemy wygrać.
Siema. No.
Co to jest za takie jakaś burzowe coś?
Ała!
Dziwny sprzęt.
Jak ja letam!
A, dobra. Dlaczego chłop ma nazwę swoich urodzin? Lol. Raczej to w którym roku się urodził.